Stretching zginaczy bioder dynamiczny. Pozycja wyjściowa do tego ćwiczenia jest to klęk jednonóż. To co ważne, podwijasz ogon pod siebie, czyli dopinasz pośladki, rośniesz kręgosłupem, ściągasz łopatki, głowa jest w przedłużeniu tułowia, noga wykroczna, kąt prosty w biodrze, kąt prosty w kolanie, stopa patrzy przed siebie. Utrzymując te parametry, przenosisz ciężar ciała do momentu, aż poczujesz rozciąganie z przodu uda i w pachwinie. Utrzymuj cały czas te parametry, wejdź w rozciągnięcie i powoli wróć do pozycji wyjściowej. Wejdź w rozciągnięcie, utrzymując parametr, wróć do pozycji wyjściowej. Pracuj w powolnym tempie, starając się cały czas utrzymywać wydłużenie kręgosłupa, podwinięty ogon i stabilny tułów. Najczęstsze błędy to koślawienie kolana, czyli kolano kierujesz do środka. Najczęstsze błędy to odpuszczanie napięcia pośladka i wtedy, jeżeli na, odpuścisz napięcie w pośladku, to wychodząc nawet bardzo, bardzo daleko nie będziesz czuć rozciągania tutaj z przodu uda. Także jeżeli jesteś daleko, a jeszcze nie czujesz rozciągania, prawdopodobnie nie zrobiłeś tego podwinięcia miednicy, tak? Czyli schowania ogona i napięcia mięśni pośladkowych. Stretching dynamiczny zginaczy biodra, pozycja wyjściowa. Przenoszę ciężar ciała, wracam do pozycji wyjściowej. Przenoszę, wracam do pozycji wyjściowej.